Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole. I rozważał w sobie, co tu począć, nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię, zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboża i dobra. I powiem sobie, masz wielkie dobra na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Oto słowo Pańskie. Tak, kojarzą mi się te dzisiejsze czytania z podejmowaniem decyzji właśnie, bo to wiele, wielu z nas ma kłopoty z podejmowaniem decyzji, bo chcielibyśmy podjąć dobre decyzje, no a boimy się, no bo nie znamy przyszłości, nie wiemy, co będzie, jak to wszystko się potoczy i co wyniknie z naszych decyzji. No i boimy się, że jak podejmiemy złą decyzję, to później będzie ciężko, trudno, a może i wszystko stracimy nawet. No i jeszcze na dodatek mamy świadomość, że jak się podejmie decyzję, to później trzeba ją realizować. No i się boimy, że z tą realizacją będą jakieś kłopoty. Właśnie i co to będzie, jak podejmiemy złą decyzję. Tylko właśnie, wiecie, od jakiegoś czasu zastanawia mnie taka rzecz, co to znaczy zła decyzja, jakie to są kryteria złej decyzji. Kiedy decyzja jest zła? Nie? W naszych oczach to jest właśnie zła wtedy, kiedy się okazuje, że zrealizowanie tej decyzji jest trudne, kosztowne, że ja w rozumieniu ludzkim coś na tym tracę. No najlepsze to są takie decyzje, żeby później jakby było lekko, łatwo to zrealizować i jeszcze żebym po ludzku, że tak powiem, zyskał na tej de- decyzji. No niekoniecznie to muszą być zyski materialne, tylko w ogóle, żebym ogólnie w takim ludzkim rozumieniu coś, coś zyskał na tej decyzji.
Więc takie nasze są kryteria złej i dobrej decyzji. Natomiast okazuje się, że z Bogiem jest zupełnie inaczej, że te nasze kryteria są zakorzenione w takim błędzie, który pobrzmiewa w dzisiejszej Ewangelii, w takim błędzie, który polega trochę na, znaczy polega na takim patrzeniu, no, że my żyjemy tutaj w tym świecie, w tej rzeczywistości, no i że musimy się tutaj urządzić, nie? Musimy się tu zabezpieczyć właśnie w tym świecie i w tej rzeczywistości. A dzisiejsza, i właśnie stąd wypływają kryteria, nie? Dobra i zła, kryteria dobrej i złej decyzji, stąd wypływają nasze lęki, prawda, przy podejmowaniu decyzji, bo wszystko jest zakorzenione właśnie w takim mniemaniu, że my żyjemy tu, w tej rzeczywistości, tutaj się musimy, że tak powiem, urządzić czy zabezpieczyć. No tak jak właśnie ten człowiek z dzisiejszej Ewangelii, spichlerze, zapasy, prawda, tak notabene, nawiasem mówiąc, zobaczcie, jak on jest podobny do współczesnych ludzi. To nawet moja znajoma, bardzo pobożna niewiasta, to, że tak powiem, wekuje mięso, bo nie wiadomo, czy to wojna nie nadejdzie i wtedy może się przy-, przydać zawekowane mięso. Właśnie, więc ulegamy takim niepokojom, nie? I trochę się stajemy podobni do tego człowieka z dzisiejszej Ewangelii, że to trzeba robić zapasy, spichlerze budować, napełniać te spichlerze. No i sądzimy, że po-, poczujemy się bezpiecznie, jak będziemy mieli odpowiednio dużo zgromadzone tego, co jak sądzimy jest nam potrzebne do życia, do funkcjonowania w tym świecie. Tu się mógłbym oczywiście popastwić <laughs> nad tłumaczeniem dzisiejszej Ewangelii. Wiecie, że ja lubię czasem się popastwić nad tłumaczeniem, właśnie nad, że tak powiem, nieścisłościami, żeby nie mówić błędami w tłumaczeniu. Bo jak się popatrzy na oryginalny tekst tej przypowieści o tym właśnie zapobiegliwym człowieku budującym spichlerze, to tam jest taka ciekawa rzecz, że on mówi nie do siebie, ale do swojej duszy. Że Jezus stwierdził, że ten człowiek mówił do swojej duszy: moja duszo, bądź spokojna, masz wielkie zapasy dóbr, moja duszo, jedz, pij i używaj. No i właśnie dlatego w nocy Bóg się do niego odezwał, mówi: głupcze, jeszcze tej nocy tej twojej duszy od ciebie zażądają. Właśnie jest takie greckie słowo psyche, tak do końca nie wiadomo, co ono znaczy, Czasami jest tłumaczone właśnie jako dusza, czasami jako życie, aczkolwiek zobaczcie, że i dusza, i życie to są rzeczywistości bardzo bliskie sobie, no bo my uważamy, że właśnie człowiek żyje, dopóki dusza jest w ciele, jak dusza odchodzi z ciała, no to wszystko umiera, nie? Więc dusza jest związana ściśle z życiem, nie? To, to słowo psyche jest ściśle związane z takim słowem pneo. Pneo to znaczy tchnąć, oddychać, nie? To też jesteśmy świadomi, że człowiek żyje, dopóki oddycha, prawda? To od razu przy-, przywodzi na myśl tchnienie życia, które człowiekowi udzielił Bóg na początku, prawda? Tego ducha, którego człowiek tchnął, którego Bóg tchnął w nozdrza człowieka. Więc ta, to całe psyche to trzeba by myśleć właśnie w tym kierunku, że to jest jakiś element boski w człowieku, tak, że to jest właśnie to boskie tchnienie, boski obraz w człowieku. I teraz jest pytanie, co może podtrzymać we mnie to boskie życie? I po pierwsze, Jezus nam przypomina, że my jesteśmy umieszczeni, co prawda, na tym świecie i w tej rzeczywistości, ale nie tu jest nasz cel. Jesteśmy tu po to, żeby przeżyć życie, a nie żeby się tu zatrzymać. Jesteśmy tu po to, żeby przejść przez tą rzeczywistość, a nie żeby się tu zatrzymać. My bardzo często o tym zapominamy, że my nie mamy się tu zatrzymać, tylko my mamy przeżyć to życie. To życie nie jest do zatrzymania, tylko do przeżycia. I nasz cel jest zupełnie gdzie indziej, właśnie tam, skąd pochodzi to nasze psyche, to, to tchnienie boskie, nie? To tchnienie boskie, które pragnie wrócić do Boga. My próbujemy to boskie tchnienie nasycić czymś na świecie. I właśnie zobaczcie, dlatego człowiek jest wiecznie nienasycony, bo próbuje to swoje psychę nasycić, tak jak ten właśnie człowiek z dzisiejszej Ewangelii. Moja psyche, mówi, masz wielkie dobra tutaj, zboże, skarby, jedz, pij i używaj. Widział ktoś z was kiedyś duszę, która siedzi przy stole i zasuwa jedzenie? No, dusza się nie karmi, że tak powiem, chlebem czy kiełbasą, właśnie, czy czymkolwiek z tego świata. Okazuje się, że duszę można nakarmić tylko kim? Tylko Bogiem, Jego miłością, prawda? I to jest cel człowieka, zanurzyć się w Bogu, w Jego miłości. Tam właśnie idziemy. A ten świat jest do przejścia. I to jest właśnie taki błąd, który robimy. I stąd później jest to, że my mamy fałszywe kryteria dobra i zła, więc mamy fałszywe kryteria dobrej i złej decyzji, no więc później się boimy te decyzje podejmować.
Tak to wygląda. Właśnie, więc to jest jeden wątek. Drugi wątek dotyczący tych decyzji to jest taki, że zobaczcie, ktoś przychodzi do Jezusa, powiedz mojemu bratu, żeby się ze mną podzielił. I co odpowiada Jezus w gruncie rzeczy? No ja nie mogę za niego podjąć decyzji. Bóg nigdy nie chce podejmować decyzji za ciebie, ale Bóg ci coś proponuje. Zobaczcie, co mówi święty Paweł w pierwszym czytaniu. Mówi, chodzi o to, mówi święty Paweł, y, jesteśmy stworzeni do dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, żebyśmy je pełnili. Zobaczcie, my myślimy, że te dobre czyny to są po to, żeby coś zasłużyć, a tu święty Paweł mówi, nie, jest do, dokładnie odwrotnie. Że te dobre czyny to są, to jest zaproszenie Boga, tak, żebyśmy rzeczywiście odkrywali w sobie Jego obraz i podobieństwo, że jesteśmy zdolni być tacy jak On, jesteśmy zdolni do czynienia dobra. I On nas zaprasza do dobrych czynów, które przygotował dla nas, właśnie żebyśmy odkrywali, kim naprawdę jesteśmy, do czego naprawdę jesteśmy zdolni. Tylko że Bóg nigdy nie podejmie za mnie decyzji, że ja się w te dobre czyny włączę. I to jest właśnie prawda o tych dobrach, że tak powiem, materialnych, o które tam się spierają w dzisiejszej Ewangelii, że one nie są po to, żeby paść samego siebie w nieskończoność, tylko że Bóg złożył wszystko w moje ręce, <clears throat> żebym ja miał środki, możliwości właśnie do tego, żeby się zaangażować w dobre czyny, do których Bóg mnie zaprasza. Tylko że potrzeba mojej decyzji. Dlaczego potrzeba mojej decyzji? Bo jeśli to nie jest moja decyzja, to nigdy mi to nie da radości, a Bogu chodzi o radość, o moją radość. Na przykład przyszliśmy dzisiaj do kościoła, Jezus nas zaprosił. Jeżeli nie ma w tym mojej decyzji, że ja tu teraz jestem, to trudno zaczerpnąć radość z tego, że jesteśmy teraz w kościele. Dopiero wtedy, kiedy człowiek podjął decyzję, nie? Rano człowiek się obudził, wstał i stwierdził, tak, chcę dzisiaj rano iść do kościoła na mszę. To dopiero wtedy człowiek jest w stanie zaczerpnąć radość, kiedy to jest moja decyzja, moja. Ja zdecydowałem. Ja zdecydowałem, że będę księdzem. To tylko wtedy mam szansę mieć radość z tego. Ja zdecydowałem, że się ożenię. To tylko wtedy mam szansę być radosny, że mam żonę i dzieci, że to jest moja decyzja. Dlatego Bóg nigdy nie podejmie decyzji za mnie. Wyposaży mnie we wszystko, przygotuje wszystko, zaprosi mnie, ale ostateczna decyzja należy do kogo? Do mnie. I właśnie tu zaczepia się zły duch i cię straszy. Nie, ty nie wchodź w to, do czego Bóg cię zaprasza, bo tam tylko stracisz. Co to znaczy stracisz?
Tak, to prawda, na miłości można w rozumieniu ludzkim stracić. Bo czasem miłość polega na tym, że trzeba swoje środki na przykład materialne zaangażować w pomoc bliźniemu. Miłość polega na tym, że angażuję swój czas w ciebie, swoje siły, swoje możliwości. No, po ludzku, prawda, tracę, bo oddaję Tobie. Ale z punktu bo- widzenia Boga zyskuję, bo wydobywam z siebie właśnie to psychę, to Jego tchnienie, ten Jego obraz, podobieństwo, to Jego boskie życie, które On we mnie złożył. Właśnie wtedy to moje psyche żyje, karmi się. Kiedy ja idę za zaproszeniami Boga, bo te zaproszenia Boga są właśnie tak skonstruowane, żeby rozwijać we mnie to, co boskie, to, co czyni mnie obrazem, podobieństwem Boga. I to jest mój zysk. To jest mój zysk jako człowieka. Tylko że potrzeba mojej świadomej decyzji, że ja właśnie tego chcę i na to się decyduję. Dlatego Jezus mówi, człowieku, no ja nie podejmę decyzji za twojego brata. No nie podejmę. Dałem twojemu bratu wszystko, co twój brat potrzebuje, ale ostateczną decyzję twój brat musi podjąć sam. Musi podjąć sam. Tu wiecie, można by jeszcze ciągnąć, bo się okazuje, że ten człowiek, który przyszedł do Jezusa, sam nie jest wolny od materializmu i tu może jeszcze wątek ciągnąć, ale jest rano i może jak na rano to wystarczy na razie. <laughs> Właśnie, bo i tak się trochę rozgadałem, miałem powiedzieć tylko jedną rzecz o tej decyzji. Okazało się, że jak chcę wam wytłumaczyć, o co mi chodzi, to trzeba trochę to obudować. Właśnie, to jest bardzo ważne zdanie świętego Pawła. Dobre czyny, które Bóg z góry przygotował, żebyśmy je pełnili. Sami spróbujcie dzisiaj popatrzeć, ile zobaczycie okazji, zaproszeń Bożych do tego, żeby uczynić coś dobrego. Tylko że za każdym razem, zauważcie, nigdy nie będziesz przymuszony. Zawsze będzie miejsce na twoje decyzje, że ty chcesz to dobro wykonać. Przyjrzyjcie się. Amen. Tak, bardzo wam dziękuję, że przyszliście i że jesteście, że mogliśmy dzień rozpocząć od różańca, od mszy świętej. Tak, warto spróbować tak zrobić to, co mówiłem w kazaniu, popatrzeć na te wszystkie okazje, które dzisiaj nam Bóg da, kiedy nas zaprosi do czegoś dobrego. No i właśnie rozumieć, że decyzja jest nasza, ale właśnie decyzja jest dobra wtedy, kiedy te decyzje doprowadzają do rozwijania we mnie tego, co boskie, tego, co czyni mnie podobnym do Boga, Boga, który jest miłością. Właśnie dlatego Pan Bóg daje mi okazję do tego, co dobre. Nie po to, żebym na coś zasługiwał, tylko żebym odkrywał to, co już mam. Że mam w sobie podobieństwo do Boga, jestem zdolny do tego, żeby być dobroczyńcą.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.